Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, wam, bracia i siostry, pokój Boży. W Słowie Bożym w księdze proroka Zachariasza zapisane takie słowo, że nie dzięki mocy, nie dzięki sile, ale dzięki mojemu Duchowi Świętemu się stanie. I myślę, że właśnie to jest to, że Duch Święty chce działać w naszym życiu, chce zmieniać nasze życie, chce uwielbić Jezusa Chrystusa w naszym życiu. Chciałem dzisiaj może mówić właśnie o Duchu Świętym, ale troszeczkę w innym aspekcie. Gdy czytamy w drugim liście do Koryntian, w trzecim rozdziale, a w 17 wersecie zapisane takie słowo, choć tam chodzi o zakon, o życie z łaski czy z zakonu, jest napisane takie słowo, że gdzie Duch Pański, tam wolność. Chciałem dzisiaj powiedzieć trochę o wolności chrześcijańskiej, bo Chrystus Pan nie może być uwielbiony w sercu, gdy jest serce w niewoli, gdy jest, jak prorok Izajasz pisze, w serce gdzieś w dole i nie ma kto by wołał oddaj. Zresztą, gdy czytamy Ewangelię Łukasza, czytamy o tym, że proroctwo na temat Jana Chrzciciela, znaczy się już gdy Jan Chrzciciel się urodził, jest tam Zachariasz wypowiada takie słowa, że uwolnieni od wrogów w wolności będziemy Jemu służyć. Bożym pragnieniem jest, abyśmy Jemu służyli w wolności. Nie ma innej możliwości służyć Bogu. Nie ma innej możliwości, aby uwielbić naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, aby Duch Święty mógł działać w naszym życiu, jeżeli nasze serce nie będzie wolne. Bo jeżeli jesteśmy zniewoleni, jeżeli jesteśmy, jakieś różne rzeczy w naszym życiu są, możemy być zniewoleni różnymi rzeczami. Troską nawet o byt. Troską, czy przejmować się tymi sytuacjami, w których dzisiaj żyjemy, które wokół nas są. Możemy o tym myśleć i o różnych rzeczach i być związany, nie pozwolić, aby Duch Święty mógł swobodnie działać w naszym życiu. Aby On mógł działać. Gdy czytamy w Słowie Bożym w 4 rozdziale, ja może przeczytam Ewangelii Łukasza, również 18, 19 werset. Gdy Chrystus Pan przyszedł do Nazaretu i mówi to proroctwo, dano tą księgę do czytania proroka Izajasza i mówi to proroctwo, mówi, że dziś wypełniły się te słowa, jest zapisane tak, w 18, 19 werset. Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana.
Gdy czytamy później w trzeciej Księdze Mojżeszowej w 25 rozdziale, 10 wersecie o tym roku jubileuszowym, czyli miłościwym, tam jest napisane, że w tym roku wypuścisz wszystkich na wolność, że wszyscy będą wolni, wszyscy, niezależnie od tego, kto by był, każdy będzie musiał być wypuszczony na wolność. I to jest ten rok łaski, w którym żyjemy i Bożym pragnieniem jest to, abyśmy w naszym życiu byli ludźmi wolnymi. Gdy czytamy w księdze proroka Izajasza w 58 rozdziale, tam na temat postu, jaki jest miły, i tam właśnie jest to, że wypuścić jeńców na wolność, że jednym z aspektów postu jest to, aby modlić się, aby wstawiać się, aby i byli jeńcy wypuszczeni na wolność. Ale też chciałem czytać Boże Słowo z księgi proroka Ezechiela, 37 rozdziału. Znamy tą historię, znamy to słowo prorocze do narodu izraelskiego, ale też myślę, że często, gdy popatrzymy na życie chrześcijan, na nasze życie, dotyczy się i naszego życia. Że tak jak tutaj jest w tym napisane, może nim zacznę czytać, troszkę powiem, napisano o tych wyschłych kościach. Przecież naród izraelski był w niewoli, ale był żywym narodem, byli po prostu ludźmi żywymi, nie byli kośćmi. I myślę, że Bóg nie chodzi Bogu tu o to, że kiedyś jako ludzie, którzy gdzieś tam w grobach wyjdą, wiemy, że będzie zmartwychwstanie, ale tu chodzi o aspekt duchowy, o życie duchowe w życiu narodu izraelskiego, że faktycznie byli niby żywi, a jednak martwi. I często w naszym życiu jako chrześcijan też tak jest. Jesteśmy żywi, chodzimy, uczestniczymy w nabożeństwach, może i czytamy Boże Słowo, może i się modlimy, może są różne aspekty w naszym życiu, a jednak duchowo jesteśmy martwi. Jesteśmy jak te kości, może przeczytam. I spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie w swoim duchu i postawił mnie pośrodku doliny, która była pełna kości. I kazał mi przejść dookoła nich, a oto było ich bardzo dużo w tej dolinie i były zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy ożyją te kości? Odpowiedziałem: Wszechmogący Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: prorokuj nad tymi kośćmi i powiedz do nich, kości wyschłe, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi wszechmocny Pan do tych kości. Oto ja wprowadzę do was ożywcze tchnienie i ożyjecie. I dam wam ścięgna i sprawię, że obrośniecie ciałem i powlekę was skórą. I dam wam moje ożywcze tchnienie i ożyjecie. I poznacie, że ja jestem Pan. I prorokowałem więc, jak mi nakazano, a gdy prorokowałem, rozległ się głos, oto powstał szum i zbliżyły się kości, jedna kość do drugiej. I spojrzałem, oto pojawiły się na nich ścięgna, porosło ciało i skóra powlokła je po wierzchu, ale ożywczego tchnienia w nich nie było. I rzekł do mnie: prorokuj do ożywczego tchnienia, synu człowieczy, i powiedz ożywczemu tchnieniu. Tak mówi wszechmocny Pan: przyjdź ożywcze tchnienie czterech stron i tchnij na tych zabitych i ożyją. I prorokowałem nad nimi, jak mi nakazano, wtedy wstąpiło do nich ożywcze tchnienie i ożyli i stanęli na nogach, rzesza bardzo wielka. I rzekł do mnie: synu człowieczy, te kości to cały dom izraelski. Oto mówią oni, uschły nasze kości, rozwiała się nasza nadzieja, zginęliśmy. Prorokuj więc i powiedz im tak, mówi wszechmocny Pan. Oto ja otworzę wasze groby i wyprowadzę was z waszych grobów, ludu mój, i wprowadzę was do ziemi izraelskiej i poznacie, że ja jestem Pan, gdy otworzę wasze groby i wyprowadzę was z waszych grobów, ludu mój, i tchnę was moje ożywcze tchnienie i ożyjecie, i osadzę was w waszej ziemi, poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam. Widzimy tutaj w Słowie Bożym właśnie to historia przede wszystkim, mówię, do narodu izraelskiego i Pan to czyni w tym narodzie, czynił i czyni cały czas. Ale mówię, często nasze życie podobne jest do życia Izraelitów, do życia narodu izraelskiego. I często może w twoim życiu jest takie pytanie, nie dajesz sobie rady, ciągle upadasz, czy jest to pragnienie czytać Boże Słowo, jest to pragnienie modlitwy, a ciągle gdzieś nie wychodzi, ciągle gdzieś nie ma. I czy modlisz się, a nic się nie dzieje. I często tak może jak ten naród izraelski w twoim życiu jest to słowo, że oto, że uschły kości, rozwiała się nasza nadzieja. Gdzieś tracimy nadzieję, gdzieś rezygnujemy z walki, choć Słowo Boże mówi, że raz na zawsze nam walka o wiarę została przekazana, jak pisze Juda w swoim liście świętym, czyli każdemu z nas ta walka, i też Salomon pisze, że nikt nie jest zwolniony z walki, ale gdzieś nasze ręce opadają, gdzieś rezygnujemy, bo nie dajemy rady. Ale tu Słowo Boże mówi, że ten naród izraelski podobnie mówił, ale Bóg zadziałał, Bóg powiedział, że tak nie będzie, że jednak to On uczyni, On zmieni ich położenie, że On uczyni to, gdy czytamy o tym ożywczym tchnieniu, gdy czytamy o Duchu Świętym w trzecim rozdziale Ewangelii Jana, że On mówi, jest jak wiatr, nie wiadomo skąd przychodzi i dokąd zmierza. Tak jest również z tym, którzy narodzili się z Ducha. I Duch Święty też jest przyrównany do wiatru, jest to ożywcze tchnienie. I myślę, że Bożym pragnieniem dzisiejszego właśnie poranku jest to, aby ożywić Twoje i moje serce, aby Twoje i moje serce było wolne, abyśmy mogli w wolności, jak Zachariasz mówił, służyć naszemu Panu, aby Pan mógł nas ubłogosławić, pobłogosławić dzisiejszego poranku, bo jeżeli nasze serce zamknięte, jeżeli nie jesteśmy wolni, to nie przyjdzie Boże błogosławieństwo do naszego życia, bo przede wszystkim Pan chce nas uwolnić. Chce, abyśmy byli wolni. I Słowo Boże mówi, że to jest działanie Boże. My możemy wołać, bo zobaczcie, co ten naród zrobił, co ci Izraelici zrobili. Zobaczyli swój stan, bo powiedzieli, uschły nasze kości. Widzieli swój stan.
Jakim się znajdują. I myślę, że jest to błogosławiony stan, gdy chrześcijanin zobaczy, w jakim jest stanie, że potrzebuje Bożej interwencji, potrzebuje Bożej pomocy w swoim życiu. A jeżeli potrzebuje, to myślę, że dalej ma mądrość, wiedząc, co trzeba zrobić, wiedząc, że sam z siebie nie da rady, bo sam z siebie nie ożyje, sam z siebie nie uczyni to, że będzie wolnym, bo Pan Jezus mówi, kogo Syn wyswobodzi, prawdziwie wolnym będzie. To może uczynić Chrystus Pan w twoim życiu, abyś był wolny, abyśmy byli wolni, abyśmy mogli uwielbiać i wywyższać Pana Jezusa, wywyższać Boga w naszym życiu, aby Jego chwała była nad naszym życiem, jaśniała nad naszym życiem. Czytamy właśnie dalej, że Bóg powiedział, że On wyprowadzi naród. Myślę, tu chodzi, że do ziemi izraelskiej, ale tu też chodzi, myślę, że o nas. Chodzi o to, że wprowadzi nas właśnie do swojego odpocznienia. Gdy czytamy w 4 rozdziale listu do Hebrajczyków, autor listu do Hebrajczyków pisze, że Boże to odpocznienie jest nadal otwarte i Bóg chce, abyśmy mogli wejść do tego odpocznienia. Nie kiedyś tam w wieczności, bo w wieczności to będzie wieczność, ale tutaj na ziemi, abyśmy i odpoczęli od dzieł swoich i zaczęli realizować Boże dzieło, aby Boża chwała objawiała się w naszym życiu. Dlatego w Słowie Bożym tak wiele miejsca jest zapisane o tym, że Chrystus Pan przyszedł, aby nas uwolnić. Chrystus Pan przyszedł, abyśmy byli wolni. Chrystus Pan przyszedł, aby nad tymi, którzy siedzą w ciemności, zajaśniała światłość, aby to wszystko się stało. Zobaczcie, On nie przyszedł, nie mówi tu o ludziach, bo często gdy myślimy o tym, aby zajaśniała światłość, czy aby wyszli na wolność, myślimy, o, ci ludzie w świecie, ale On przecież nie przyszedł. Słowo Boże mówi, do swojej własności przyszedł, czyli do narodu izraelskiego, a i my jesteśmy Jego własnością i do nas przychodzi. I często może jesteśmy w podobnym stanie jak naród izraelski, gdzieś żyjemy w ciemności, nie ma Bożej chwały nad naszym życiem, nie jaśnieje Bóg nad naszym życiem, Jego chwała i gdzieś czegoś nam ciągle brakuje, ciągle nie dostaje, jakoś nie ma tego uwielbienia, nie ma tej przyjemnej woni, która płynie z naszego życia dla chwały Bożej, tego dziękczynienia, tego uwielbienia, tej wdzięczności za Jego wielką łaskę, za Jego miłosierdzie. I myślę, że dzisiejszego poranku Duch Boży właśnie chce, abyśmy będąc wolnymi, a On chce w naszym życiu i przez nasze życie uwielbić Jezusa Chrystusa. Pozwól Mu, aby On uwielbił. Otwórz swoje serce i pozwól, aby Duch Święty wszedł. Pozwól, aby On uwielbił Jezusa. A jeżeli gdzieś brakuje ci wolności, to zawołaj do Pana. Panie, uwolnij. Chcę być wolny, chcę wolności służyć Tobie, bo nie ma innej drogi. Bóg nas uczynił wolnymi, abyśmy byli wolni. Bóg nas uczynił wolnymi, abyśmy mogli podejmować decyzje, mogli mieć tą wolną wolę, którą nam dał, ograniczając siebie. Bo ludzie, którzy żyją w tym świecie, myślą, że są wolni. Nieprawdą jest. Oni nie są wolni. Oni, Słowo Boże mówi, że diabeł ich zmusza do czynienia swojej woli. I oni czynią, nie są wolnymi. A Bóg uczynił tak wspaniale. Uwolnił nas i właśnie chce, dał nam to, abyśmy w tej wolności podejmowali decyzję, aby iść Jego drogą. Bo On nie chce, abyśmy byli niewolnikami Jego. On chce, abyśmy byli dziećmi, synami, córkami, abyśmy uwielbiali Go w wolności. Ale jeżeli jesteś na tym miejscu i nie jesteś wolny, jeżeli długi czas w twoim życiu troska czy inne rzeczy przysłania Jezusa Chrystusa, przysłania tą Bożą chwałę w twoim życiu, to czas zmienić to położenie. Ja myślę, że tak w swoim sercu przeżywam, odczuwam, że przyjście Pana jest bardzo bliskie i że Pan chce, abyśmy byli przygotowani, abyśmy byli gotowi, bo Panem jutra my nie jesteśmy. Jutro do nas nie należy. Mówię, często wspominam to pewne świadectwo z mojego życia chrześcijańskiego, gdy jeszcze byłem młodym chrześcijaninem, byłem na pewnej, to było, byliśmy na takim obozie letnim nad jeziorem z bratem Kuliniczem i była pewna osoba i ona chciała przeżyć chrzest w Duchu Świętym i modliliśmy się i coś się stało, że nie przeżyła. I wiecie co? Na każde pytanie później odpowiadała jutro. Jutro, nie dzisiaj. I często my, chrześcijanie, też odkładamy wiele rzeczy jutro. Jutro przyjdę do Pana. Jutro zawołam, aby Bóg uwolnił mnie. Jutro do nas nie należy. I często myślimy, że jeżeli Pan nie przyjdzie jeszcze jutro czy pojutrze, no to zmieni się. Ale jeżeli dzisiaj to nie ulegnie zmianie, to jutro wcale może nie ulec zmianie. Dzisiaj Pan zaprasza ciebie i mnie do swojego odpocznienia, bo On chce ciebie i mnie dzisiaj błogosławić. On chce okazać tobie i mi łaskę i miłosierdzie. Chce wypełnić nasze serca swoją obecnością. Chce wypełnić, aby to, co jest napisane w liście do Hebrajczyków w 6 rozdziale, choć tam jest napisane o tych, którzy odpadli, ale tam jest napisana ciekawa rzecz, że zakosztowali wieku przyszłego. Bóg chce, abyś dzisiaj zakosztował wieku przyszłego, ale otwórz swoje serce dla Niego, a On przyjdzie, będzie z tobą wieczerzał, On przyjdzie, będzie z nami miał społeczność i odczujesz te rzeczy może, które jeszcze w życiu nie przeżyłeś. Tylko chciej być wolny, chciej przyjść dzisiaj do Pana. Pragnij, aby Duch Święty działał w twoim sercu. Pragnij tego, a Pan na pewno zmieni twoje położenie. Na pewno wyjdziesz z tego miejsca ubłogosławiony, bo On działa dla tych, którzy oczekują Jego działania. Oczekuj dzisiaj Bożego działania, a On będzie działał w twoim życiu. I właśnie gdy staniemy jeszcze do modlitwy, Zbadaj swoje życie, sprawdź swoje życie, czy jesteś wolnym człowiekiem. Śpiewaliśmy za naszych młodych chrześcijańskich dni taką pieśń, czy ty wiesz, co to jest wolnym być? Czy od klęsk wolny jesteś? Czy od trosk wolny jesteś? Czy jesteś już wolnym człowiekiem w Jezusie Chrystusie? Jeżeli nie, to przyjdź i powiedz: Panie, pragnę być wolny. A Pan wyprowadzi cię z tego stanu, w którym się dzisiaj znajdujesz. Wstaniemy.